Wiosna jest niczym Królestwo Boże. Ono w podobnie niepohamowany sposób wkracza i bierze we władanie rzeczywistość. Wiosna odradza przyrodę. Królestwo Boże odradza ludzi. Jak nazwiemy zgromadzenie ludzi odrodzonych wiosenną mocą Ducha Świętego? Po prostu Kościół.
Jaki związek ma Kościół z wiosną? Z przyrodą, która budzi się do życia? Nie ten Kościół, który jako słowo pojawia się w oficjalnych nazwach organizacji religijnych. Nie ten kojarzony z budynkiem, formacją, a ostatnio nawet z aferą. Jaki związek z wiosną i budzącym się życiem ma ten Kościół, który zgodnie z zapowiedzią zbuduję Kościół mój, buduje Jezus Chrystus? Ma wiele wspólnego z wiosną, bo zawdzięcza swój byt Królestwu Bożemu. Wiosna jest niczym Królestwo Boże. Ono w podobnie niepohamowany sposób wkracza i bierze we władanie rzeczywistość. Wiosna odradza przyrodę. Królestwo Boże odradza ludzi. Wiosna odradza splotem potężnych czynników, takich jak temperatura, odległość Ziemi od Słońca. Królestwo odradza ludzi splotem podobnie potężnych czynników, z których najpotężniejszym jest Duch Święty. Wiosna zaskakuje nas świeżymi liśćmi i gromadami kwitnących kwiatów. Królestwo zaskakuje nas gromadami odrodzonych ludzi. Te gromady lub zgromadzenia ludzi w greckim tekście Nowego Przymierza, a ten język grecki jest dla Nowego Przymierza językiem oryginalnym, noszą nazwę ekklesia. Słowo to, które znaczy gromada, zgromadzenie, kryje się za polskim słowem Kościół. W naszych programach o Kościele będziemy mówić o nim w tym właśnie sensie. W sensie zgromadzenia odrodzonych wiosenną mocą Ducha Świętego. Programów przewidujemy pięć. Pierwszy z nich będzie nosił tytuł Kościół – Zgromadzenie bez granic. Zapraszamy.